Witajcie! Dawno na moim kanale nie było odcinka z tej serii, a tak naprawdę od dłuższego czasu miałem już opracowany odcinek z trzema pięknymi kobietami polskich raperów. Także w dzisiejszym odcinku chciałbym je wam pokazać. Zerknijcie jeszcze na pozostałe odcinki z tej serii, było ich na moim kanale bodajże trzy albo cztery, a wśród nich dziewczyny takich raperów jak Quebonafide, Reto, Taco Hemingwaya, Multiego czy też P Z. Także jest co oglądać, a teraz przejdziemy sobie do tego zestawienia, tylko zasubskrybujcie jeszcze mój kanał, jeżeli doceniacie moją pracę. Pierwszą osobą tego zestawienia będzie kobieta Weny. Michał Łaszkiewicz urodził się trzynastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w Warszawie. Być może starsza widownia zna go jako Montana Max. W ogóle jeszcze takie małe wtrącenie, jeżeli chcielibyście fakty o Wenie lub o kimśkolwiek z tego zestawienia, to dajcie znać w komentarzach. Przyjrzyjmy się jednak jego drugiej połówce. Związany jest on z niesamowicie piękną Agatą Sieramską, być może z kolei znaną wam jako Agatycze. Ma ona swojego Instagrama, gdzie obserwuje ją blisko pięćdziesiąt tysięcy osób. Jest ona absolwentką dziennikarstwa, no i nie da się ukryć, pasjonatką fitness. Trenuje ona na siłowni sześć razy w tygodniu i w każdym dniu ćwiczy inne partie mięśniowe. To faktycznie widać po jej wspaniałej figurze. Dajcie znać, czy Aga podoba wam się, a my jedziemy z kolejną parą. Kolejną kobietą będzie kobieta Tetrisa. Adam Hrabin, znany jako Tetris, to kolejny raper, którego kobietę chciałbym wam pokazać. Kiedyś dziewczyna, później partnerka, a teraz żona. Iza i Adam tworzą wspaniałą parę, która notabene doczekała się już syna, Gabrysia. W mojej prywatnej opinii jedna z najpiękniejszych kobiet od samego początku serii. Osobiście mam słabość do blondynek i są to według mnie najpiękniejsze kobiety. Niemniej, jeżeli nawet ktoś nie lubi tego koloru włosów, obok Izy nie przejdzie obojętnie. Ostatnią osobą tego zestawienia będzie wybranka Miłosza Boryckiego. Jest to również żonaty raper, a jego kobieta ma na imię Sandra. Co ciekawe, Miłosz oraz Sandra są ze sobą prawie dwanaście lat, a sześć miesięcy temu urodziła im się mała córeczka, Kora. Zbyt wiele na temat Sandry nie wiem, niemniej jedno jest pewne, figurę i włosy ma ona nieziemskie. Na Instagramie obserwuje ją dziesięć tysięcy osób.
To wszystko w tym szybkim i krótkim odcinku. Mam nadzieję, że odcinek, a tak naprawdę kobiety podobały wam się i dajcie znać w komentarzach, która najbardziej. Zerknijcie sobie jeszcze, tak jak mówiłem, na trzy poprzednie odcinki, tam również wspaniałe kobiety, a tymczasem ja żegnam się z wami, do usłyszenia, cześć!